Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym was powitać bez brody najpierw, bo jest ważniejsza od wszystkich innych. E, czy...
<laughs> Dwunastoletni chłopak.
<laughs> Tak, dwunastoletni chłopak, tak, hejka. Myślę, że łapka w górę za odmłodnienie jest... Nie no, żartuję, rzecz jasna. Znaczy łapkę w górę możecie dać, ale oczywiście witam również Sylwestra i mamy gościa!
Dzień dobry, dzień dobry.
<laughs> Mamy gościa. Mamy gościa, to zostało spełnione. Cześć.
Dzisiaj jest z nami ekspert farminga.
Tak, ekspert farminga. Cześć B-Glow, a k a. Mateusz. Hejka.
Siema.
Mateusz.
Siema, siema, nie chciałem zrobić taki drastyczny taki moment taki.
O, chyba. A. A, bo myślałem, że zmarzłeś i ten.
A. <laughs> Ja też myślałem, że będziemy musieli wyłączać.
Siema, siema, siemaneczko wszystkim.
Wiesz, deszcz podobno pada czy coś, no to...
Cześć wszystkim, witam.
No.
Chłop zmarzł, a to jest.
No. Nie, nie, no jest, jest. Także tak.
Dużo rzeczy, panowie, dzieje się na sklepie, więc e, trzeba to wszystko poogarniać,
O Jezu.
Właśnie tak właśnie
jeżeli...
Tak.
plątam, w ogóle ogarniam, co wy tutaj macie, gdzie wy tutaj macie, co się tutaj dzieje.
Tak. Oczywiście feel free to y, join to.
Robisz co chcesz tutaj.
Tak. I tak, także było mówione, żeby zrobić z Biglowem y, odcinek.
Rzeczy jest dużo do zabawy.
E, otóż jestem.
Proszę bardzo.
I dzisiaj musimy ogarnąć te kontrakty.
Wasze...
Mamy raz, dwa, trzy,
Bawełna tu będzie grubo.
Ja mogę wam pokazać. Czekaj, co tutaj?
Czy tu są dwa kontrakty do bawełny?
sześć kontraktów.
Czy jak?
Mhm.
Bo widzę, że są dwa kombajny.
Jest zbiór.
Tak, tak, tak.
Jest jeden zasiew.
Do czego jest ten Fiat?
Ja, ja jadę na zasiew, na jedenastkę.
To będzie pewnie do...
Kultywatora chyba. Tego małego.
Dobra, ja tutaj jadę.
Możliwe, bo on jest słaby dość ten.
Czekaj, ja próbuję tutaj przejechać bokiem.
Ja tu jadę z tym w takim razie.
Big Bad powinien sobie poradzić z tym.
O, przepraszam. Yy, bawełna to tam...
To ja pojadę po prostu do bawełny, tylko, tylko nie
Oho.
No to, no to ja też pojadę z tobą.
wiem na które pole. No tylko czekaj, muszę sprawdzić, na które mamy jechać, bo nie wiem, które maszyny były do czego.
Musiałem sobie traktor przerzucić troszkę.
Zbiór plonów. Bawełna jest na trzynastym.
Tam, tam trzeba chyba
Trzynastym.
I na...
odwieźć, czy od zera?
Nie, na pewno jest na trzynastki, na trzynastce jest zero procent i potem na przędzalnię.
A dobra, to nie.
Tak, ale
Kultywatorowanie jest na piątce i dwudziestce dwójce?
ja tutaj w ogóle widzę, że jest tylko jedno zbieranie bawełny, a są dwa kombajny.
Też właśnie nie wiem, co się stało.
Bo to jest, są dwa na te pole.
Więc po prostu jest fajnie, będzie więcej maszyn, także...
Aha, dwa na te pola.
Mhm, to są dwa, dwa na te pole, no.
No dobra, to ja jadę, no to jadę za tobą w takim razie, bo jadę tym.
No to pole nie jest takie małe, ta trzynastka, a...
To możesz jechać za mną, możesz wziąć ten, możesz wziąć ten kombajn zamiast y, tira, bo one będą sobie wtedy już pracować i wtedy sobie można podjechać y, tirem.
Pokaż. Ja w sumie ergonomia.
No tak,
Będzie szybciej.
W sumie jo.
dajesz go na tego pracownika i później...
A? A?
W sumie jo. Jo, jo.
W ogóle ja u siebie na farmie nie mam trzynastego pola, w sensie... Tam.
A, biednie tam u ciebie.
Nie biednie, tylko właśnie na bogato, zamiast trzynastego pola jest tam gospodarstwo się robi. Ja stwierdziłem, że to jest fajne miejsce, bo jest blisko sklepu i trochę na środku mapy.
Łe.
Tam teraz już jest dom, garaże i tak dalej, także...
A ty też masz ten Raven, tak? Ravenport? Ravenport?
Ravenport, tak, tak, tak.
Ravenport.
Tak, Ameryka ponad wszystko.
<clears throat> No to dobrze. No tak. Oglądałem właśnie wczoraj, a propos Ameryki, oglądałem wczoraj bardzo fajny film, oscarowy zresztą, trzy billboardy e, za Ebbing, Missouri.
Forma. No, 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 no.
Kurde, ale to jest spoczko film.
No, to oglądaj póki można jeszcze. <laughs>
Ale nie na płycie oglądałem, to było legitnie. W tym sensie,
No ale
O.
także...
nie, tego wiesz, za niedługo to tych starych rzeczy na przykład czy coś już nawet na płycie nie dostaniesz przecież.
Ja wiem. No pewnie tak, bo y, przypominamy, Akta dwa dalej jest na... Um, na...
Jest ona coraz bardziej zhypowana za tym, żeby to weszło, więc będzie...
Ta.
W ogóle, co niektórzy youtuberzy to się w ogóle przenoszą, ostatnio widziałem na Facebooka w ogóle ze streamami, w sensie, że tam odpalają jakieś
Będzie lipa. Łe.
Tak, ale to jest scam.
testowe streamy.
To jest scam, ale to jest scam straszny, bo tam było zresztą, no myśmy patrzyli tutaj z chłopakami, że to jest w sumie tak, że to jeszcze niedobrze działa.
No nie, to nie jest scam, tylko to, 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 nie, to nie będzie działało.
No, no bo Facebook, jak to Facebook, no, jest tak jakby na streamie nagle.
No to tak trochę nie do tego.
Nie wiem, ja bym nie chciał na przykład komentować swoimi danymi z Facebooka i swoim kontem z Facebooka
Znaczy, im to by było na rękę, no bo Facebook, wiecie,
No tak, to już w ogóle, to już w ogóle, no.
u kogoś na tym.
Facebook to jest trochę tak, że no co jak co, ale to jest bezpośredni konkurent do Google'a, więc im by, byłoby to bardzo na rękę, więc oni nawet mogą tworzyć jakiś specjalny, nie wiem, zakładkę, jakąś tam content specjalnie dla gier i tak dalej.
Ale są już porobione.
To? Aż tak?
No, f b kropka g g wchodzisz i masz gamingową platformę streamingową.
A, no tak, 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 no rzeczywiście to było już.
Ale, ale to nie jest fajne.
Dobra.
W razie jeszcze pewnie.
Tutaj, no, tutaj widzę, że to jest większe, więc jakie jest pole większe tutaj do...
Dwunastka na restaurację, trzeba zawieźć.
Czekajcie, pokażę zaraz tutaj kultywatorowanie pewnie.
Dobra, tu jest odwiezione. Co jeszcze jest przy tym?
Aha, bo to są dwa na kultywatorowanie.
Tam, że ten Fendt będzie dokładnie. Ty bierzesz jeden kultywator, ja biorę drugi.
I trzeba to ogarnąć.
To ja jadę na, jadę na czwórkę.
Aha, ale są w ogóle chyba trzy kultywatorowania, bo jeszcze jest mały taki, taki
Tak, tak, tak. Bo to jest
Tak, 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 tak mogą być,
kultywatorek.
Fiat, widzisz ten Fiat malutki to jest do
no.
No widzę, widzę, widzę.
tego.
Tylko właśnie obczajam.
Ja, to ja jadę w takim razie.
Ten mały jest do tego najmniejszego pola.
To musimy skończyć to kultur- kultywatorowanie, musimy jednocześnie skończyć, żeby się nie okazało, że pomyliliśmy.
Tak. dwudziesty, no, dwudzieste
To ja biorę na czwórkę.
Ale to, to, to nie przeszkadza, bo te maszyny i tak chyba działają na wszystkich polach.
drugie. Na piątym na pewno jest, bo to jest duże.
Nie, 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 bo w sensie jak, jak skończę, jak
Możesz jechać na piąte, nie?
O, mam czerwone, zdążę...
skończę kontrakt.
O, nie zdążyłbym. <laughs>
Jezus! Sylwester, jaki tutaj kałamaga ten.
Co? Wy... Zatrzymałem się. Dobra, już jadę, patrz. Podnoś się ty.
Łaga, łaga. Uwaga.
W ogóle tam jest któreś takie małe pole, pewnie dwudzieste drugie, tak, to będzie na ten mały.
Uuu. Cofnij się!
<laughs>
Na restaurację jadę, gościu.
Dobra, ja na czwórkę w takim razie.
Blokujesz przejazd.
E, te, te, te! Kurde bela.
I
Jeździć coś.
Jak ten, jak tu?
wyprzedzają się wszyscy.
Co tutaj się dzieje?
Dzieje się, oj się dzieje. Dobra, nie wiem, gdzie mam jechać.
A czwórka jest obok piątki.
Ja, a...
No jedź na piątkę, jedziemy na piątkę i czwórkę, więc no, które tam chcesz.
Kurka też jest tam? Okej, dobra.
Ta, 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 obok tego.
Jest dwudziestka dwójka, na, na dole takie małe, więc tam to się zrobi na końcu.
Ta, ta, ta. No ten fiacikiem.
Ram pam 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 pam.
Ram pam pam pam. No i właśnie, moi drodzy, było mówione, że kiedyś będzie właśnie może odcinek, Sylwester tutaj zarzucił tym pomysłem, żeby odcinek był kiedyś zrobiony z którymś z was.
Zajechał gość. Psztryk.
Także to dalej jest aktualne, także be active, myślę. No, tak.
Można.
Tak. Także
Ja dzisiaj jestem w ogóle jakiś taki nieżywy, powiem ci, tak czuję, że, że grałem i
tak, dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj trzeba wybaczyć Sylwestrowi, bo on się pimpkiem zajmuje, także
ta, nie czuję w ogóle mocy, gdzieś masakra,
Ma usprawiedliwienie.
tak, ma usprawiedliwionko, bo jest jak najbardziej wniesione, <laughs> także spokojnie.
no.
Oczywiście przypomnę, że wszystkie linki potrzebne, jak kanały tych chłopaków, znajdują się w opisie, w opisach. Łapka w górę też działa, przypomnę, subskrypcja też, nie wiem, nie usunęli jeszcze, także też działa.
Powiem ci, że zawsze się tak czułem, jak do szkoły się wracało po wakacjach.
Polecam. No.
Albo po feriach.
O Jezu, to było najgorsze, tak, to było takie, o!
Gdzie się siedziało do czwartej i codziennie na kąpie i się wstawało o piętnastej.
A tu nagle o piątej, czwarty trzeba już powoli myśleć, żeby, żeby wstawać.
A teraz trzeba o... No.
Jedna czwórka w takim razie.
Oj, były takie czasy.
Co ty, to, to inaczej wygląda, to jest tak, że wiesz...
Oj, były.
Ja biorę czwórkę. Dobra, nieważne.
Punkt, e, punkt piąta...
Za późno. Znaczy dobra, no to okej, to weź czwórkę, ja biorę.
Nie, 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 dobra, dobra, to już zostaw tutaj. Ja sobie zrobię w takim razie tego.
Punkt piąta pobudka z łóżka, trzeba wstać się, ubrać i na pole dzidować jeszcze na dwadzieścia minut.
Jezu Chryste. Ale to jest duże, tej pa.
Fajne są te.
Ładne.
Gdzie wy jesteście na tych?
No na czwórce i piątce obok.
O Jezu, cztery, pięć, duże pola.
No, ale to się szybciutko zrobi, bo to są duże te.
Co, teraz trzeba będzie przeinwestować w pola chyba, nie?
Halo?
Na farmie. A te konie jak tam właśnie, ty?
Weźcie, bo trzeba ogarnąć...
Co jest? Czemu mi?
Aha, dobra, mamy na odwrót pola.
Um...
<laughs> Jednak nie możemy tak robić.
I co, nie
No,
Musimy się zamienić.
działają? Że to są maszyny?
tak, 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 musimy się zamienić. <laughs> Mamy, mamy odwrotnie pola, bo nie możemy zatrudnić tych
<laughs>
No Jezu, myślałem, że one działają normalnie.
pracowników. Nie, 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 właśnie nie.
Nie, nie, nie. Jak masz tylko do tego samego tego.
Jedź pierwszy.
Bez sensu. Myślałem właśnie, że to działa, że jak się ma kontrakty wzięte, to...
Nie, w ogóle nawet nie możesz na swoim polu, no nie możesz pracownika ogarnąć.
Ale tak, tylko myślałem, że są, jak są kontraktowe przedmioty, to działają kontraktowe na wszystkich polach.
No właśnie nie.
Jakby nie przemyśleli tego, wiesz, twórcy przy produkcji, bo jakby to nie jest
No bo nie ma multikontraktów w sumie w tych, nie?
No, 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 no.
dokładnie, więc to jest mod, więc to jest takie trochę niedopracowane.
To jest jeden z największych błędów chyba, że tego nie, nie wprowadzili.
Mocniej są zablokowane?
Został E zablokowany?
Tak, bo ja go tutaj zajechałem
<laughs> Właśnie mój też.
Aha.
delikatnie, ale luz.
Dobra, ja jadę od drugiej strony tam, bo od...
Eee...
Jezu, ja tu się muszę ustawiam się jak...
równiej.
Ruszam się jak gówno w przeręblu. Boże.
Koniom trzeba dać siano, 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 siano. Siano to jest
Nie, tak...
One się w ogóle tam robią?
trawy.
Czy jest możliwość zobaczenia tego, czy one się robią jakoś w procentach?
Jest właśnie, zero procent, ale niby o, o dwunastej w nocy ma to działać.
Co się robią?
Mam te przyspieszenie.
Nie, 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 o, inaczej. Wiecie co, chłopaki, to jest tak, że jak ma wbije na godzina dwudziesta trzecia, to wam się pokaże sto procent jakby y, ujeżdżalności konia y, i po
No. No.
Nie mogę zatrudnić tego.
północy te procenty... Właśnie też nie mogę. Idę od drugiej strony jeszcze ogarnąć, nie wiem, najwyżej będę sam to robił.
Jesteśmy kierownikiem gospodarstwa, czyli musimy to sami robić?
A właśnie, a ja też jestem? To dałeś tam
Tak, tak, mamy,
No tak, dałem
no?
mamy, mamy.
was dwóch. Yy, pracowników za dużo jest.
Opuść.
Jak za dużo pracowników, co ty gadasz?
Dobra, no.
Normalnie, tak, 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 tak kiedyś tam też nie działa, jak z Shepardem graliśmy.
Tak, przypomniało mi się.
Ile
Już jest za dużo
Jo.
tam tych kontraktów jest?
pracowników.
No, trochę wzięty.
Raz, dwa, trzy, cztery, sześć. Dwóch jest na bawełnie na przykład. Eee...
Dobra, no to się sami to kulturowa... <laughs> Kultywatorowa...
Piątka jest, czwórka, jadę na dwadzieścia dwa z
Kultywatorowywanie.
Kultywatorowanie.
kultywatorem.
No.
Dobra, się włączy to
Łe!
Jadę to szybko ogarnąć.
pompadzi i będzie sobie jechać.
Brrr. Stój!
Do
Czasem
Ale tu brzydki pasek
roboty, a nie
dwudziestkę dwójkę, ale to w
zostawił.
pracowników.
sumie...
<laughs> Robić panowie, a nie pracowników.
Co?
No, wracając do koni, to w ogóle ile macie teraz tych koni? Ile tam jest na tym?
Maxa. osiem chyba tam jest.
osiem? Mały padok to jest osiem, no. No, no to trzeba tak ogarnąć. Właśnie, to jest fajne w porównaniu do siedemnastki, że można sobie po menu chodzić, jak się coś pracuje.
No tak, tutaj działa wszystko.
Wiesz, jak to w osiemnastce było tak, że się wy-, wyłączała po prostu ma-, maszyna i...
Dobra.
I te konie po ile tam są? Bo ludzie pisali, że do pięćdziesięciu tysięcy można zawinąć za konie.
Y, konie są po pięćdziesiąt, po, po, po pięćdziesiąt, tylko że musisz odliczyć, jak kupujesz za piątkę, no to zarabiasz później czterdzieści pięć na jednym, plus siano, y, plus woda i...
No tak. No to i tak dużo, no. No ale woda za darmo, siano to tak tego jest tyle, że...
Siano też nie wychodzi drogie, owies trzeba sadzić po prostu,
No, no to się sadzi i pszenica się sadzi też.
To już w ogóle. A właśnie, a trzeba będzie też w, w niedługiej przyszłości może zainwestować w te króweczki, o którym była, o których była
sieje w sumie, ale no.
Ta, w świnie, we wszystko.
mowa.
Z krów jest nawóz za darmo.
No.
To jest generalnie, znaczy ze świni też jest na nawóz, yy, i chyba łatwiej na początku w świnie jednak chyba
Właśnie.
Świnie łatwiej pójść.
iść sobie, w sensie mniej po prostu jest roboty przy tym. Do krów trzeba zrobić kiszonkę, trzeba mieć paszowóz.
Właśnie, jak z tymi kieszonkami jest tutaj w tym farmingu?
Kiszonkę można na kilka sposobów zrobić.
Najlepiej.
Poprzednim było łatwo, bo trzeba było tam.
Tak samo masz, masz ten, w sensie robisz sobie po prostu, tu jest, aha, żeby ten, zrobić sobie tam w biogazowni, e, to jest trochę inaczej tutaj, bo tu albo sobie zrobisz na swoim gospodarstwie, możesz sobie takie silosy wybudować, tam sobie po prostu zwozisz, to no fajniejsze, bo masz bliżej, nie?
A też jest to? Ten zbiornik taki, no. No, to by było fajniejsze. No.
Do karmienia ewentualnie. E, no i tam sobie no, normalnie robisz kiszonkę, czyli tam klasycznie albo z trawy, albo nie wiem, z kukurydzy. Znaczy w sumie kiszonkę można zrobić wielu roślin, ale najwięcej jej wychodzi na przykład z kukurydzy. E, no a naj-, najtaniej jest z trawy, no bo trawy nie, nie trzeba za każdym razem od nowa siać, tylko ona cały czas rośnie, tylko jej wtedy
No, trawy to wiesz.
No.
nie jest tak dużo.
Trawę możesz sobie zebrać nawet z random miejsca przecież, jak chcesz.
No właśnie nie. W dziewiętnastce możesz zbierać tylko w takim miejscu, które masz kupione, czyli około,
Nie działa to tak? A nie.
No, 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 tak, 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 bo ja
około swojego pola i tak dalej. Y, tak
Bo w tamtym farmingu, w tym
ostatnio próbowałem już kosić.
samo nie możesz ściąć.
poprzednim to może sobie było można jeździć gdzie się chce i ten.
Wiem, tam w ogóle było inaczej, bo tam można było sobie drzewa ścinać wszędzie, gdzie chciałeś i tak dalej.
No.
<laughs>
<laughs>
A tutaj nie.
Powiem tak, no, jeden z lepszych odcinków <laughs> Sylwestra na, na, na tym siedem.
Ta, pojechaliśmy do sąsiada i zawinęliśmy tam.
<laughs>
No, no.
Złodzieje.
No.
Chociaż y, drzewa już nie są tak bardzo opłacalne, bo najbardziej były opłacalne w piętnastce, tam na drzewach się można było nieźle do-, dorobić.
To jest, no. Fajny odcinek był.
Ale w ogóle można zrobić akcję z kiszonką.
Bo to nowość. W farmingach zauważyłem, że jest tak, że co nowego wprowadzają, to jest najbardziej opłacalne.
Tak, i w ogóle tu się dużo zmienia, w sensie, nie wiem, ogarnąłem sobie powiedzmy ceny w siedemnastce, a teraz cały czas ob-, ob-, obczajam, jak to wygląda w dziewiętnastce, bo są inne trochę i trochę inaczej się opłaca sprzedawać i tak
No.
No, tam się najbardziej co opłacało?
dalej, i tak dalej.
Eee...
No właśnie najbardziej komiczne jest to, że wszyscy myślą, że najbardziej opłacalna, opłacalna jest soja.
No.
Ale?
Ale najbardziej opłacalny jest pszenica.
Rzepak jest niby bardziej opłacalny.
I to nie dlatego, że jest najdroższa, tylko po prostu jest jej najwięcej.
Nie.
I to jest tak, że niż pszenicy?
A właśnie słyszałem, że rzepaku jest więcej trochę niż soi i wtedy też... Nie, niż soi też dobrze wychodzi.
Tak, soi jest najmniej. Soi z tych wszystkich takich klasycznych, co tam się sieje, te wszystkie zboża, to soi jest najmniej, tylko że ona jest po prostu droga i dlatego jak się sprzedaje, to jest fajna kasa, ale jakby się policzyło po prostu ile wyjdzie z pszenicy, tak.
No. W sensie w tej longitudinalne sprzedaże tak zwane.
Znaczy tak było na tysiąc procent w siedemnastce, w dziewiętnastce miałem to sprawdzić, ale jestem na dziewięćdziesiąt dziewięć procent przekonany, że da-, dalej tak jest.
Ja widzisz.
Także, no ale właśnie, mówiłem przed, wcześniej, że można zrobić akcję z kiszonką, bo kiszonka też powinna być w miarę fajna cena z kiszonką z reguły.
To możemy spróbować to.
I to jest tak, że to co mówiłem wcześniej, że albo się kupuje własne silosy.
Pobawić się. Ile te silosy kosztują?
Nie wiem, muszę sobie sprawdzić, ten mały chyba nie jest jakiś drogi.
Ale przypomina mi się, <laughs> przypomina mi się akcja z wełną.
No zobacz zaraz. A wełna to był
<laughs> No super.
Nas, ale nas oskamowali ludzie.
scam. Z
Znaczy, to jest tak, że
Ajajaj, nie wolno.
dwieście tysięcy zarobicie na tym.
wełna jest spoko. Nie, to mów, nie o wełnie, o bawełnie.
Uuu. No, no.
Nie, wełnie, właśnie o to chodzi, żebyśmy sadzili wełnę, tak było mówione.
Bawełnę, wełnę robią owce.
Bawełnę. Wełna to
Shepard.
A czy, tak, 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 ale chodziło o to wtedy, żebyśmy robili wełnę, w sensie, że plantację wełny, żeby zrobić plantację wełny i zrobić siedem.
owies jest. Bawełny.
Bawełny. Bawełny.
Bawełny, tak, faktycznie, okej, dobra, teraz, teraz ja, dobra, dobra, teraz ja, teraz ja, tak, teraz ja miałem laga mózgu, przepraszam, faktycznie macie rację.
No wełna to, to z baranów jest, to ciebie na przykład można ostrzyc i... I będzie.
Także, no tak, znaczy to też jest spoko, tylko to trzeba sprzedać w dobrej cenie i trzeba ciul na przykład takie duże pole, jak tam czwórka, piątka, tak jak teraz tutaj jeździmy. Znaczy nie wiem, czy ty jeździsz, ja jeżdżę.
No jeżdżę, jeżdżę, no tak, tak, na czwórce.
No, więc yy, wydaje mi się, że w ogóle to można na przykład zwolnić pracownika ze zbierania buraków i odpalić go na kultywatorowanie, bo buraki i tak będą trwały jeszcze w nieskończoność.
Cały czas. No.
No w sumie tak.
A wtedy, wtedy mógłbyś sobie odpalić, Michał, go tam.
W sumie nie, te buraki to nie są takie długie, czekaj.
Byś sobie, mówię, że Shepard, żebyś sobie na przykład zwolnił
Ale co?
Ziemniaki w sumie.
pracownika z, z ziemniaków i możesz go tam na
No. No.
Nie, z bawełny można jeden ten kombajnik zwolnić i już niech jeden sobie tam jeździ, a...
swoim odpalić. W sumie tak. I wtedy jeszcze zostaje, bo
A jednego dać na pracownika.
I no, i wtedy z buraka, dobra.
trzeba jeszcze...
To ja biorę jeden do buraków w takim
No, bo...
Bo jeden i tak ogarnie tam.
razie, czekajcie.
No. To ja wezmę z bawełny i tego wtedy ogarnę.
Ej, trzeba kupić chyba
Dobra.
Zwalniam jednego z bawełny.
kultywator jakiś większy i... jeździć nim.
Dobra, tutaj ja jadę w takim razie na czwórkę już załączam.
Już ten kontrakt dałoby się w dwie minuty ogarnąć tym Big Badem, ale...
Dobra. Którym?
No ten dwadzieścia dwa, Big Badem byśmy podjechali, największy kultywator, szybki objazd i już.
Tak, tylko z tym jest jazdy generalnie.
Czekaj, włącz.
Czy ja wiem?
Nieporęcznie. Znaczy da się, no pewnie, że się da, tylko...
Big Badem się dobrze jeździ.
No wiem przecież, wiem. To jest fajny.
Czekaj, no ile ten silos kosztuje?
Już właśnie już obczaję, bo w sumie się, to mogę się przejść.
Tutaj to ogarniam.
Bum, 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 bum.
Dosy. Najmniejszy piętnaście koła.
No to już, stać nas.
Nie jest taki jakiś mega duży, mega ten, albo można ten za dwadzieścia pięć, jakby się dało.
Tylko czekaj, czy by trzeba będzie kupić tą przystawkę do kukurydzy?
On jest wyższy. Można kupić w ogóle kosiarkę, która jest tania.
Tak. Jestem za tym.
Jest kosiarka.
Mhm.
No to jak jest kosiarka, to przyczepa samozbierająca chyba też jest, bo jest do siana.
Jest, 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 jest.
Też jest, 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 jest.
Więc można po, po, po prostu na razie zrobić strawy, dorobić się trochę i no, później zainwestować w coś większego.
What?
Hmm. Jezu, jak żeś wydarł jabłko to...
<clears throat> Bożem, Bożem wydopił. Nie tam, gdzie chciałem.
Boże, panie, dupę mi rozerwie zaraz.
<laughs> Jak chcesz, to mogę cię
Piram, pam, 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 pam.
Aha, no i tak, i generalnie to ile dzisiaj minęło dnia farmingu?
rozerwać dupę.
No dziewiąta czterdzieści pięć jest dopiero, z godzinka.
To chwila w sumie, no godzina.
Zarąbało już prawie dziewięć koła za wynajem maszyn.
No tak, bo one są pożyczone.
Więc generalnie to, to, to przydałoby się poinwestować w swoje jakieś i
Spoko, na razie to działa, powiem ci.
to działa, tylko kasę zabiera. A jak na przykład chcecie ogarnąć konie, no to fajnie by było czas w miarę grać na...
Nie, no to konie trzeba będzie sprzedać i kupić sprzęty za to.
Tak, tylko że konie w tej chwili masz na... Yy, czekaj, yy, gdzie te konie?
No tak, trzeba będzie kupić e, tą do przewożenia tego.
pięć procent, nie? Czyli generalnie one potrzebują chyba dziesięć dni. No jak się mylę, to sorry, ale no kilka dni na pewno potrzebują, żeby dojść, dojść do stu procent. I dopiero wtedy się je sprzedaje.
No tak.
A jak będziesz czas przyspieszać, żeby konie sobie tam ujeżdżały i tak dalej, no to hajs będzie lecieć za wynajem maszyn.
No, to hajs będzie leciał, no, no, no. W sumie logiczne.
To jest w ogóle wynajętego.
Wszystko jest wynajęte.
Wszystko prawie.
Kombajn.
No wszystko, wszystko, bo to nic nie jest kupione.
No widzę.
Sprzęty są może pokupione tylko,
<laughs>
<laughs>
ale te, te, te dojazdy to wszystko na wynajmie.
Jo.
No właśnie. W ogóle ciekawe, bo najdroższego kombajn jest chyba najdroższy.
Big Bad jest chyba jeden z droższych.
No właśnie, wydaje mi się, że kombajn jest droższy.
Nie, Big Mac nie.
czterysta trzydzieści jest za kombajn.
A Big Bad e,
I on bierze koszty podstawowe osiem
Za Big...
czterysta pięć.
tysięcy sześćset i na godzinę działania dziewięć, na dzień, na dzień cztery i pół prawie bierze.
W sumie to jest dużo.
Na godzinę działania dziewięć koła. Naprawdę, tego się zbiera. Tego się zbiera i to naprawdę dużo, a w ciągnikach y, Big Bad czterysta pięć, no podobnie, podobnie wychodzi.
Dobrze mówi. Dobrze mówi.
Troszkę taniej, ale podobnie.
To trzeba zbierać kasę na wymianę sprzętu.
Także, także ja to w ogóle bym...
No.
A macie jakieś pożyczkę jeszcze do wzięcia?
Nie, to, to, to tam jest Do
<laughs>
Tam jest spłacona, tam, tam jest spłacone do trzystu osiemdziesięciu chyba, z tego co ja pamiętam, chyba że
zapłaty chyba czterysta.
W ogóle ja sobie wejdę jeszcze, wejdę sobie, trzysta siedemdziesiąt jest.
Sylwester coś brał.
Wejdę sobie na garaż y, i
Shepard nam zabrał poż- pożyczeczkę.
Ja spłacałem to tylko!
siadane. Ej, no tak, nie ma tragedii, bo jest y, case, y, czyli ciągnik jest y, sto siedemdziesiąt pięć, no sto siedemdziesiąt pięć koni, no.
On nie jeździ, on tam słaby jest. To tam Big Bad jest petardą.
No wiem, że jest.
<laughs>
<laughs> Tym się wygodnie jeździ.
Sylo tylko największy, najlepszy, o!
Tym się wygodnie jeździ.
Sylwester tylko i wyłącznie dlatego wyłączył ruch na ulicach, bo Big Badem się nie dało jeździć z randomami jeszcze.
Fajnie, super.
N P C-tami.
Nie, wyłączyłem ruch ten, bo on jest jakiś uderzony w głowę lekko.
A to, to już w ogóle, no to tak.
To auto tak jeżdżą, że się wieszają co chwilę.
Ale na przykład można by było w takim razie wziąć i na przykład sprzedać yy, kombajn, w sensie odwypożyczyć, to już będzie połowę mniej kasy i jakiś kombajn taki normalny, bo na przykład yy, ten New Holland, czy do któregoś mniejszego, na pewno do któregoś z tych, z tych mniejszych da się podpiąć ten wielki header, który już jest.
No.
W sensie nie trzy...
Ile ten header wymaga? Jaki?
Właśnie już obczaję to. To już nie możesz pracować, dobra.
No zobacz, jakiego wymaga ten headerek. Kombajnu.
To jest...
Wejdę w sklep,
Ej, kurde, ergonomia,
Który?
kombajny.
pek. Jezu Chryste, jak te buraki to jest, ziemniaki, przepraszam, to jest
No pięćset piętnaście, pięćset trzydzieści koni.
Ścinarki, ścinarki. A który to jest? Ten dwanaście i pół metra czy trzynaście siedem?
siedemset koni on ma nawet. To jest ten największy.
Największy, największy?
trzynaście siedem.
trzynaście siedem.
Ta.
Okej, dobra.
<laughs>
<laughs>
Ja się pytasz się głupio.
Największy.
<laughs>
Spoko.
Jaki to by mógł być? No oczywiście, że największy, no.
Trzeba do niego ile koni? Nie pokazuję tutaj. Hmm.
Hmm, lupia, lupia.
Hmm. Dobra, kombajny. Można kupić na przykład taki.
Jezus, dziwnie to wygląda.
No trzeba dać te trzysta tysięcy, no. Do tego
Ja w tej chwili
No trzeba dać.
Rosselmasza.
mam y, Rostselmasza, tego, tego takiego.
No, sto sześćdziesiąt jeden, ale trzysta tysięcy.
On kosztuje, no trzysta, no tak, no trzysta.
Kontrakt na pole jedenaście został zrealizowany, ktoś odbierze?
No to, to jeszcze nie jest tak. Dawaj już, czekaj, jedenastka.
Ale ten, ten Ferguson też by podszedł, on kosztuje już dwieście, tylko tam wtedy, jak jest mniejszy, trzeba jakby wypożyczać
Uff.
Co?
coś, tylko odbierać od niego. Taki.
Czekaj, czekaj, czekaj. Yy, tamten trzysta tysięcy kosztował, tak?
Pomocnik G to jest chyba na czwórce albo piątce, dobrze wiem? Dobrze, dobrze, przepraszam, dobrze patrzę?
Pożyczka dwieście trzydzieści można zawinąć, trzydzieści mamy, tego trzeba kupić.
Stoją. Tu kultywatorowywujesz. Ale co ty chcesz tam kupić już?
Yy, ten kombajn można za trzysta koła kupić.
Trzeba owce sprzedać, trzeba kury posprzedawać.
A oddać tamten? Właśnie, co tu... Nie, no kury się nie opłaca, bo to jest mało kasy, jak je sprzedasz.
No to po co one w ogóle są tutaj?
Po jajka.
No, bo jojka.
<laughs> Po jajco.
Łe, przecież one też nic nie warte są.
<laughs>
No one też nic nie są warte prawie. Owce nie mają pokarmu, zero wydajności.
No ale one nie mają wydajności, bo kury się nie rozmnażają. I... A ty mówisz o owcach czy o kurach?
Jak nie?
Kury? Tak, ale one się rozmnażają czterysta godzin, czy tam ileś.
Eee, ty, dobra.
O Jezu.
Także jakby kur się nie daje na rozmnażanie, tylko na sprzedawanie. W sensie, żeby one... Kupujesz tyle, ile chcesz, czyli tam trzysta kur i tyle. I działasz na jajkach tylko, nie?
Łe.
A są jakieś w ogóle zapasy tutaj jeszcze w silosach, czy już nie ma nic?
Coś tam było.
Wyczyszczone to jest prawie.
Znaczy ja wyczyściłem na pewno soję.
Troszkę soi, nie, troszkę sojki jest.
Za...
Jest dwanaście i pół tysiąca jest soi, jest pszenicy troszkę.
O.
Owies trzeba.
Jezu, zrobimy ten...
Jest w ogóle owies gdzieś posiany?
Jest chyba, albo właśnie się sieje.
Ty, ty, ty chyba właśnie siałeś, Sylo.
Jest na dwudziestej czwartej.
Ty chyba właśnie
Mhm.
Na dwudziestej czwartej.
siałeś, Sylo, tak mi się wydaje, owies.
No to trzeba na wszystkich... Znaczy ja bym generalnie zrobił tak, że na wszystkich polach zasiałbym owies, jak już będzie pusto, odłożył go na konie i jechał z tym czasem tak, żeby...
Się zwróciło się.
To ogarnąć na szybkość.
Tylko co z tymi maszynami teraz, nie? Czy się oddaje i później ogarnie, czy... Znaczy, bo w sumie nawet jakby się oddało wszystkie te maszyny, zarobiło na koniach i później je kupiło jeszcze raz, to nie będzie takiej tragedii, bo one chyba dwadzieścia tysięcy kosztuje wypożyczenie od nowa, a dwie maszyny to w sumie na jednego konia, nie? Więc jeszcze piętnaście koni byłby... Jakby teraz się oddało te maszyny wszystkie, co biorą du- du- dużo kasy, ogarnęło te kilka dni jakoś przetrzymać na jakichś innych maszynach, sprzedać konie, no to w sumie jest koni osiem, czyli za jednego konia można od nowa te maszyny wypożyczyć.
No. No.
Zostanie kasa z siedmiu koni, czyli to i tak będzie siedem razy czterdzieści pięć, czyli to i tak będzie około trzystu tysięcy, nie?
Wiem już jak nazwę odcinek.
No ale za to trzysta tysięcy to my kupimy kombajn tylko.
Wiem już, wiem już jak nazwę odcinek ten.
No właśnie, no to wiesz, ale później...
Wynajęliśmy eksperta do spraw farmy. To będzie zajebisty, myślę, wydaje, no.
Nie wiem, coś można pokminić.
Tak.
W sumie ja bym te wszystkie pola zapakował tym owsem.
Za, za koło, nie? Shepard. <laughs>
Owsu, wiesz, zgrindował.
No, pogrindował trochę tego, tego.
Z zgrindował gierkę. Eee, no zbierał hajsu, później sprzęty.
Tu można to ogarnąć, tu się wszystko da ogarnąć, tylko teraz y, trzeba podjąć czegoś i...
Poza odcinkami trzeba byłoby pograć trochę i
No.
Tak, no.
to ogarnąć wszystko.
Nie, to może nawet, nawet można zrobić live, o którym ludzie tak bardzo mówią.
No i na live to poogarniać.
I żeby sobie live'a.
Wtedy można prawie działać.
Nie ma sprawy. Wtedy można byłoby porobić.
O, o, dokładnie, dokładnie.
Pośmigać. Jest coś takiego do zrobienia gdzieś w tygodniu, no.
A ja w sumie mam dość teraz w tym tygodniu dość sporo czasu, z uwagi na to, że mam czwartek wolny. O.
Do mnie.
No więc coś by można było zakręcić na live'ie.
O.
Znajdzie.
No, można by coś robić.
Dobra, co tu się dzieje? Pole numer jedenaście, na pole numer jedenaście.
Także możecie pisać oczywiście w komentarzach, czy chcielibyście live'a. <laughs> Hmm? Hmm?
Pole numer jedenaście, kontrakty, kontrakty. Skończony jest.
Yy, tylko patrz tam, co to jest pole numer jedenaście? Jezu Chryste.
Nic już. Tam już nic nie ma.
Matko Bosko.
Co to się wydarzyło?
Co się stało?
Przepraszam, musiałem dokończyć pić.
Aha, Jezus Maria.
Jezu, pole dwadzieścia dwa, kultywator.
Ciągałem słomką koktajl.
Ja to robię, ja robię kultywatorowanie.
Dobra, ziemniaki tutaj lecą.
E, ktoś musi zgarnąć ziemniaki. Halo, opróżnić.
Dobra, to ja tam się przejadę.
Nie, to już jest, już się ogarnia to item.
Opróżnione?
Co?
Ej, bo tu już skończył pracować na je...
To to, to luzik, on może jeszcze jeździć.
siewnik. Big Bad już nie pracuje na jedenastym. Coś jeszcze jest do obsiania?
Tak, tak, on już stoi i odpoczywa.
E, czy...
Stoję odpocząć.
Coś jeszcze jest do obsiania.
Czego ten tir jest zapakowany do rzeki w sumie?
Aha, bo ja sobie tam siedziałem i chyba niechcący mi się zjechało i nie wyjechałem nim, zapomniałem.
Łe, dobra, już wyjechane to jest.
No to super, dobra.
Co się stało?
Nie, bo tak sobie siedziałem w tym i, i chyba mi się wrzucił bieg na, na luz po prostu i się stoczył.
<laughs> No, bieg na luz jakby dzisiaj.
Jezu, poszedł. Zbiór plonu to jest trzynastki chyba, tak?
A w ogóle, panowie, nie wiem, ja nie chcę, ja nie chcę was poganiać, super mi się spędza czas, ale powoli czas antenowy się kończy.
Ta, z trzynastki. Ta, już dwadzieścia pięć godzin dzisiaj robimy, ty.
Tak, już dwadzieścia pięć godzin tutaj rozrobione,
No,
No nic, no to trzeba maszyny
także
no.
poustawiać.
myślę, że trzeba byłoby pasowało.
Grubo, grubo.
Także jak widzicie, myślę, że dobrym, do, do, tutaj został, tak, farma leci, został przedstawiony plan, biznesplan
Farma jakoś leci.
Działania.
<laughs> najbli-, na najbliższe dni.
Jak wyjść z długu.
Można w końcu, można, można zrobić w końcu właśnie tego live'a. Najlepiej na Twitchu. Najlepiej nasz Twitche, Sylo, Shepard Pyly.
No. A nie wiem, czy z farminga na YouTube go nie będę palił w sumie.
Zapraszamy tam.
Bo Twitcha mam tak do gierek bardziej typu Apex czy coś.
Albo może na YouTubie. No dobrze, to się jeszcze zobaczy. Śledźcie nasze jak najbardziej social media. Tam się na pewno wszystko będzie, zostanie się o wszystkim poinformowani.
Poczynania.
A my powoli palimy wroty i...
A tymczasem, a my powoli będziemy palić wroty, moi drodzy państwo. Także mi się wydaje.
Więc dzięki za oglądanie, dzięki za gierkę, trzymajcie się do następnego
Dzięki, dzięki Big Glow, A K A Mateusz, że byłeś.
A, a, a proszę bardzo, proszę bardzo, dzięki wam też również.
i... Elo!
Na razie, hejka!
Hej!